Teraz chciałbym oddać głos Kubie Kocjanowi z Akcji Demokracji. Oczywiście Kuba, jak wiemy, jest ekspertem, mógłby mówić na, na bardzo wiele tutaj tematów, nawet już się pojawiło do niego pytanie przed chwilą, natomiast no tutaj z braku czasu muszę zawę- zawęzić zakres specjalizacji Kuby. Kuba był, jest współautorem, koordynatorem tegorocznej edycji wspomnianego raportu. Wiele z, ze spraw tam opisanych, tych nowych, jest właśnie jego autorstwa, więc chciałem, Kuba, ciebie zapytać, jak wyglądały te prace, jak, jak reagowałeś, kiedy odkrywałeś kolejne szokujące zapewne sytuacje, gdy prokuratura nadużywała swoich kompetencji. Jak to wyglądało od, od kuchni, no i właśnie jakie masz przemyślenia po, po swojej pracy.
Dzień dobry, dobry wieczór. To niezwykły zaszczyt móc dzisiaj zabrać głos w takim niezwykłym gronie, zwłaszcza że no ja tutaj w przeciwieństwie do, do poprzedników, poprzedniczek mówiących, to, że tak powiem, tylko spisywałem różne te rzeczy. Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że to jest trochę jak taka pajęczyna, lepka, obrzydliwa pajęczyna oblepiająca kolejne instytucje państwa, kolejne um, sprawy. I trochę też tak wyglądała praca nad tymi case'ami. To znaczy oczywiście duża część z nich to są sprawy znane publicznie, które gdzieś tam przemykają w mediach jako jeden z tematów danego dnia. Później trochę tak znikają z radaru opinii publicznej, ale nadal mają wpływ na życie konkretnych osób, no bo w dużej mierze właśnie o to chodzi w konkretnych tych sytuacjach, żeby po prostu maksymalnie utrudnić, zatruć życie konkretnej osoby, tak, jednego z bohaterów, bohaterek raportu. I te prace miały charakter zarówno z jednej strony bardzo taki techniczny, tak, takiego żmudnej, żmudnej próby znalezienia tutaj, co się z czym łączy i, i odnajdywania czasem takich nazwisk, tak jak na przykład prokurator Ziarkiewicz, które pojawiają się w bardzo wielu sytuacjach. To jest trochę jak taka powieść kryminalna, gdzie cały czas jakieś tropy są zostawiane. No i tutaj patrzysz na jakąś lubelską sprawę, aż się sam zastanawiasz, czemu właściwie Sobie ją wylistowałeś wcześniej, no bo to jakaś tam sprawa w Lublinie, tak, zorganizowana grupa przestępcza, no ale się okazuje zaraz, tak, że sprawa dotyczy brata komendanta e, policji, tego od granatnika, a tak właściwie to jeszcze zaangażowany w nią jest prokurator Ziarkiewicz i ma drugie i trzecie dno. E, Ale muszę powiedzieć przede wszystkim, że jest to bardzo przytłaczające. Jak się popatrzy i pracuje nad wszystkimi tymi case'ami naraz, to jest to obraz naprawdę państwa upadającego, jeszcze nie upadłego, ale państwa upadającego, załamującego się, w którym jakaś, jakaś grupa, coś pomiędzy oligarchią a mafią, tylko trudno to dookreślić, właściwie wpływa na każdy możliwy, każde możliwe głośne postępowanie w kraju. Od rzeczy naprawdę tragicznych po wręcz śmieszne, tak jak to, żeby tam opisuję taki jeden z case'ów, gdzie po prostu z jakiegoś powodu prokuratura, ale też i policja robiły wszystko, żeby, żeby wysypiska śmieci we Wrocławiu mogły sobie spokojnie stać. No i tak jakoś się okazuje, że to jest związane z rodziną europosłanki PiS z tego, z tego regionu i tam nagle się okazuje, że no głównym celem wydaje się, na podstawie różnych dat, było to, żeby wszystko, wszystko się przedawniło. Więc to jest naraz e, i tragiczne, i czasem śmieszne, ale przede wszystkim no jest to straszny obraz Polski, która miejmy nadzieję, że, że wkrótce się zmieni. Dzięki. Już, już kończę, żeby tutaj czasu nie zabierać więcej, ale później bardzo chętnie też odpowiem.
Bardzo Ci dziękuję, Kuba. A propos tego, co, co powiedziałeś, tych powtarzających się, wracających nazwisk prokuratorów, to jak zobaczycie Państwo w raporcie, na jednej z pierwszych stron jest taka piramidka i ta piramidka właśnie zawiera te nazwiska z numerkami. Numerek oznacza właśnie, w ilu sprawach pojawił się ten sam prokurator i tutaj właśnie wspomniany pan Ziarkiewicz jest absolutnie bez, bezkonkurencyjnie na, na pierwszym miejscu. Taka, taka ciekawostka. Nim oddam głos kolejnemu speakerowi, kolejnemu mówcy, pisze do mnie Paweł Wojtunik, chciałby jedno zdanie, więc proszę bardzo, oddaję, pan Paweł Wojtunik oddaje głos.
Chciałem tylko powiedzieć do pana Jakuba, że jest definicja na taki rodzaj państwa, o którym pan powiedział, to znaczy jeszcze nie oligarchia, jeszcze nie mafijne. Otóż według Jest definicja, to po prostu state capture z angielskiego i, i tłumaczy się to jako państwo zawłaszczone, państwo, którego cechą jest to, że prywatne interesy, interesy poszczególnych grup mają bardzo znaczący wpływ na decyzje podejmowane przez organy władzy publicznej. Ja się zajmuję state capture i, i tymi zjawiskami w Azji Centralnej, w Europie Wschodniej już od ponad siedmiu lat i Polska wypełnia wszystkie kryteria tej definicji. Jest po prostu nazwa na chorobę, na którą cierpi nasze państwo. Dziękuję bardzo.
Tak, to bardzo trafne określenie, dziękuję.